Koło rysunku i malarstwa założyłam przede wszystkim z pasji i z niedosytu, że po 5 miesiącach nauki rysunek się zakończył. Dlatego też zebrałam kilka osób chętnych, które również tak jak ja miały potrzebę wewnętrzną dalszego rysowania i kształcenia się w tym kierunku.
Dlaczego wybrałem to koło? No z dość prostej przyczyny. Jest to rzadka, rzadka okazja doskonalenia swoich umiejętności pod okiem znakomitego wykładowcy z Akademii Sztuk Pięknych. I tak naprawdę tu nie tyle się liczą nasze prace tutaj, no bo one są lepsze lub gorsze, na pewno dalekie od doskonałości, ale te uwagi wykładowcy, komentarze, którymi on naprowadza nas na jakieś właściwe tory. Pani Ania potrafi z każdej najgorszej pracy gdzieś wydobyć coś pozytywnego, coś fajnego i rzeczywiście gdzieś wychodzą całkiem fajne rzeczy z tego.
Wykonujemy szybkie szkice oraz gotowe studium. Rysujemy postaci. Postaci rysujemy z natury, czyli mamy zazwyczaj modeli i to są zazwyczaj krótkie 15-20 minutowe szkice. Natomiast rysujemy również martwą naturę i to jest studium. Realizujemy też różne projekty typu jedną rzecz wykonujemy w 20 technikach. Więc dostajemy jakieś do zilustrowania wybraną rzecz i musimy przedstawić ją za pomocą kompozycji przedstawiającej bądź nieprzedstawiającej. Wykorzystujemy do tego najpierw mapę myśli, którą robimy wspólnie, potem każdy z nas jeszcze uzupełnia w związku ze swoimi przemyśleniami dotyczącej tej rzeczy. Rysujemy za pomocą ołówka, węgla, pasteli, lawowanie tuszem.
No tak jak mówię, no, całkiem swobodnie się, dużo śmielej sobie poczynam. Zdecydowanie nie mam już takiej niepewności. Potrafię już posługiwać się różnymi technikami, węglem, tuszem, a przede wszystkim na przykład farbami. No, do tej pory nie malowałem. Coś tam kiedyś w młodości rysowałem, ale malarstwo to była zupełnie nowość dla mnie i całkiem fajnie wydaje mi się to wychodzi mi.
Niedosyt, potrzeba wewnętrzna to była, tak jak u Kandyńskiego. Dobra. Już? Dobra, to.